Siemaneczko majstry, witam dzisiaj z garażu. Dzisiaj taka szybka ocena, co się stało, mianowicie będziemy się zajmować naprawą TS-a, Stihl TS 420. Przyczyna nieodpalania, prawdopodobnie jakaś tutaj uszczelka widać, że mi wyleciała. Zaraz odwrócę kamerę i będziemy patrzeć, co tu się stało. Co tu się stanęło. <clears throat> Ostatnio właśnie, jak na tej budowie tam przycinaliśmy te gary od te riwy, to właśnie widziałem, że słyszałem, że nie chodzi tak jak trzeba. Tak głośniej, nie chciał odpalać, obroty bardzo wysokie trzymał na wolnych obrotach. No i tu jakaś uszczelka jest, nie wiem, czy między gaźnikiem a cylindrem. Nie wiem, jak to się stało, że ją po prostu wydmuchnęło. Dobra, odwracamy kamerkę. Albo troszkę może nawet rozbiorę i dopiero wam pokażę. Nie będę tu pokazywał wszystkiego, bo nie o to chodzi, że nie wszystkiego, tylko że po prostu no, odkręcanie śrubek to szkoda czasu na to, na nagrywanie tego. Można to jakoś w przyspieszonym tempie, timelapsy robić, ale mi się wydaje, że to jest nudne w ogóle. Te, jak to się mówi? Filmy z mojego garażu, no to ktoś tam ogląda, no. Zresztą, tak jak mówię, ostatnio spadło to bardzo mocno te wyświetlenia. Chyba wam się już znudził też ten dom. No ale no, taka jest kolej rzeczy. Nie zawsze będzie tam interesujące wszystko. Strasznie dużo widzę, że tu jest tego syfu się napchało w te śrubki. Kurde. A po ostatnim bardzo dobrze dokręciłem. Czekajcie, muszę sobie tu podgląd zrobić, bo ja nie wiem, gdzie stać, bo ja rzadko kiedy nagrywam z takiej perspektywy, że jestem przodem do kamery. Zawsze z tej głowy. O, widzicie, ile jestem. Ledwo co łapie mi ten Torx. To jest oryginalny klucz od właśnie tej maszyny. Dzisiaj jest sobota. Nie wiem, kiedy ten materiał w ogóle wyleci. Sobota 13, 21 maja.
Ale zawsze mówię, nagram, jakby coś tam nie było co wrzucić. No to i naprawę można. Naprawę. No. Jeżeli nie podołam, no to odeślę to gdzieś do serwisu, no bo szkoda mi popsuć czegoś, a one chodziły po... To jest maszyna, nie wiem, gdzieś tu żebym miał... Nie wiem, z którego to jest roku, ale 2016 może? 15, 16 rok, no i tutaj... No to co ja robiłem przy niej? Odprężnik. No i te filtry z tyłu. No ja wiem, że tu powinna być sprężarka wydmuchana, ale nie mam sprężarki. Znaczy szwagier ma. No ale weź to przyciąg, weź to podłącz. Dobra, się dmuchnie tam. No, już nie pamiętam, co tu trzeba było odkręcać, żeby się dostać. No to odkręcam wszystkie po kolei. Bo ja ten podgląd tej GoPro 9 mam tam na minutę tylko włączone, no bo po co mi to ma mi czerpać baterię, skoro ja i tak mam tą kamerę praktycznie cały czas na głowie. A teraz zanim tam znajdę w opcjach, gdzie to jest, jeszcze nie po naszemu, to wiecie. No dobra, no odkręcam tą czerwoną obudowę i zobaczymy, co w trawie piszczy. Czy to jest szybka naprawa, czy wolna? No fakt, że no nie jest mi on na razie potrzebny, ale lepiej jak to, jeżeli coś trzeba zamówić, gdzieś jechać po jaką część, to nie będzie dzień czasu, tak? No bo na pewno nie będzie. To będzie tydzień albo lepiej. Kurde, muszę mieć coś, żeby tam wyczyścić, bo już jest tak zamazane, że wiadomo, jak tu gdzieś tam spadnie, nieraz się robi. Nieraz do cięcia się używało przy zaprawie. No to wpadnie, no nikt na to nie zwraca uwagi, nie? Dopóki się tego nie... Wiadomo, jak tam coś jest na wierzchu, no to się zdrapie z niego, ale... No to ma robić, a nie wyglądać, no w sensie stadzi w garażu i pachnieć.
Ale widzę, że tu jest masakra w tych otworach na te śruby. Ogólnie to jestem przyzwyczajony do kamera na głowie z takiej perspektywy. Też wiem, że trzeba się patrzeć w tą kamerkę, nie? No bo to niby się do kamery nagrywa, a to później ludzie oglądają, a ja zawsze jestem taki, wiecie. Niby człowiek nagrywa już 2 lata, czy ileś, czy tam dłużej, już powinien się odswoić z tą kamerą, że widzi siebie, ale to tak do końca to nie jest tak. Ja wiem, że pierwszej urody też nie jestem, no ale no tego to nic nie... Tego to już się nie da zmienić. Po prostu trzeba siebie samego zaakceptować. No jak ktoś cię ocenia po wyglądzie i cię wyzywa, że taki czy sraki, no to niestety, no. To jest, nie wiem. Pusty, nie wiem. No jeszcze się nie dobrałem do tej śruby. Ciekawe jak... Nie, myślę, że tak stoję tak 40 cm gdzieś od tej kamery. Mam nadzieję, żeby nie jest słychać w miarę. Garaż, garaż, a ja nie mam w garażu nic. A nie, gdzieś tu są te moje, o. No, pilnik, no przecież to pilnik od ostrzenia łańcucha to jest dobry do wszystkiego. Zużyty oczywiście. Praktycznie jak dobrze ostrzysz łańcuch, to też pilnik to by trzeba wymieniać wraz z wymianą łańcucha. Tutaj w garażu to też mogę inaczej pogadać, bo na budowie to non-stop coś. No ja też nie będę... Ktoś też się pyta, to nie będę... Ty teraz nie mam czasu, bo nagrywam. No tak, to tak nie idzie. YouTube to jest tak bardziej na... O, tu jeszcze chyba dwie z tyłu są. Taki dodatek, a nie główne miejsce. Nie jest na pierwszym planie. Sorry, że no nieraz nie umie się wysłowić, no ale... Właśnie, też taki jest i inny nie będzie. Ale dobrze przykręciłem po tej wymianie odprężnika, bo... Jak to się mówi? Bo pstrykają. No zobaczymy. Zobaczymy ile tu trzeba rozebrać, żeby... Zobaczymy, ile trzeba rozebrać, żeby się dostać do tego. Słuchajcie, ja się tutaj dobieram do przodu. Tu do tej obudowy, ale coś czuję, że to... O. No przed chwilą się ruszała. Czekajcie, zmiana ręki. O.
Tu coś jest między wydechem a cylindrem. Tu widać tą uszczelkę. Kurde, muszę poczekać, jakieś światło lepsze. By chociaż trochę było widać. Gdzie to kurde jest? Jeszcze nie tu. Tu. Tu widać, że ta uszczelka. O, wyskoczyło to. To coś trzeba tu się do przodu dobrać, tylko gdzie tu są jakieś śruby od tego wydechu? Dobra, szukamy dalej. Jak zwykle, no może pewnie bym znalazł jakiś filmik na YouTubie i to rozebrał, to lepiej nie, to lepiej po swojemu, nie? No bo po co tam? Tyle człowiek siedzi na tych internetach, a jak trzeba coś konkretnie poszukać, to mu się nie chce. Musi mu się zachcieć po prostu. Myślałem, że tu jest bardziej to skomplikowane, ale wam powiem, że nie jest źle. No strasznie to wygląda, no strasznie. Musiałem odjąć zespół żniwny i już mamy przy winowajce. Winowajcą jest odkręcona śrubka. Poczekajcie, ojej. Tu jest górą, wchodzą dwie i była jedna. Jedna już zdążyła wylecieć, no i tu dołem jest trzecia. Na trzech śrubkach to się trzyma, no i ewidentnie to idzie tam do cylindra. Po prostu trzeba zamówić tą uszczelkę między cylinder a wydech i całe rozbieranie. Tu też, żeby odkręcić, zdjąć ten cały napęd i tarczę i osłonę, no to trzeba odkręcić tutaj te trzy trzynastki bodaj, na klucz trzynastkę. Tu tym luzujemy pasek i no i tutaj już nie chciałem odejmować tego wężyka, no bo to później to trzeba było paski pewno szukać, jest oryginalnie zakute. Pasek od nowości nie był wymieniany. Nie był chyba nawet podciągany. Także trzeba szukać na internecie, no i tylko tą śrubkę, może jakiś zamiennik, może nie, inaczej. Wezmę te dwie wkręcę tu do góry, a tą jedną to może nieoryginalną jakoś tu coś znajdę.
No bo to na pewno gdzieś wypadło, przecież nie będę szukał tego. Chyba że tu jest. Nie, tu nie wpadła. Musiała wylecieć. Tak sobie jeszcze przeglądam internet. I wiecie co, ja nie wiem, czy nie będzie trzeba kupić całego wydechu. Komplet, bo widzę, że tu oprócz tej metalowej była jakaś... O właśnie. Czyli w sumie to mnie interesuje ta uszczelka mała. A komplet kosztuje 2,5 stówy, ale przecież ja mam wszystko dobrze. No nic, no nie lubię na komórce siedzieć z takimi rzeczami. Poszukam sobie na komputerze, jakoś to mi wygodniej. Zobaczy się. No tu jest ta uszczelka, tłumnik Stihl. Oś 9, to będzie, to wystarczy to zamówić. 20 zł. Rozebrany, mówię, dobra, zobaczę, co jest w filtrze. Ale to chyba trzeba tak opuścić na dół. I tak jak mówiłem, ten filtr jest nie do trzepania. Tylko wam tu pokazuję, ile z tego filtra jest, nie? Ale on jest nie do trzepania, ten filtr, tylko trzeba kupić nowy. Jak już to wyjmiesz, to już trzeba nowy. No i tu już widzę, że trzeba mu zaaplikować nowy. Bo to już się... Tak mi kiedyś powiedzieli w serwisie, żebyś tego nie trzepał, tylko kupić nowy. Tu jest jeszcze jeden ten. Nie wiem nawet, jak on się nazywa, nie chcę być tu fachowcem. Pff, ale tu warunki to mam dobre. Się kurzy. Dobra, może to jakoś przykryć na razie i niech to sobie będzie. I po prostu trzeba to wymienić, żeby to chodziło, a nie będzie czas na jakieś grubsze cięcia. On będzie miał ale, będzie pytał. Lepiej, żeby nie pytał wtedy. 24 maja, godzina 18:28.
Już się odpocząłem trochę, chociaż dzisiaj skończyliśmy trochę wcześniej, przyjechały części. To i tak jak mówiłem, kupiłem dwie te uszczelki. Nawet śrubki na jednej takiej był taki od jednego sprzedawcy ze śrubkami tymi na filtr z tyłu, ale nie wiem, czy te śrubki nie będą pasować na tej właśnie jednej, co nie było na tym. Tam na wydechu. Zaraz zabieram się i to składam. Tylko tam chyba trzeba trochę wyczyścić jeszcze ten. Jak to się mówi? No ten w sumie to cylinder, bo ja tam wcześniej mówiłem, że to głowica. Ale to jest cylinder, bo w głowicy jest wydech, to chyba jak jest czterosuw, a to przecież jest dwusuw, sorry. A mam tu taki gazowany napój i mi się tak troszkę bekło. Dobra. Jakoś muszę to zacząć czyścić. Wam powiem, że na takie nagrywanie w garażu to by się przydał jakiś stojak, statyw do tej kamerki. Mam statyw w sumie, jak nagrywałem tynki, ale jak to się mówi? Nie mam chyba żadnej takiej złączki między... Bo tam w tamtym starym, co miałem tą SJCAM kamerkę, to był... Tam był... Po prostu była ramka, tak jak jest w GoPro 7. A tu niestety, tu jest bez ramki, bo tu masz takie uchwyty specjalne. To chyba od dziewiątki właśnie. Nie wiem, czy ósemka już nie ma, nie wiem. Nie miałem ósemki, bo to jest moja pierwsza kamerka GoPro, bo każdy GoPro, no to chuj, majster też se kupił GoPro. No ale GoPro też ma swoje wady i zalety. Jedną z wad, no to są, no to na zimno źle reagują. Aczkolwiek wam powiem, że jak kupiłem sobie takie nieoryginalne baterie, Telesin, czy nie wiem, to firma jest, nie wiem co to jest, no to troszkę lepiej. Ta oryginalna bateria gorzej się sprawuje, także ja w ogóle nie używam. Mam dwie te nieoryginalne i praktycznie jedna tam, jedna jest w zapasie w samochodzie, druga w kamerce, ale też nieraz to nawet nie zużyję tej jednej baterii. Zresztą staram się tak nagrywać, żeby za dużo Za dużo ten. No po prostu, że ten materiał był w miarę treściwy, a czy on jest, no to wy musicie sami ocenić. Dobra, nie ma co tu więcej się nad tym, no tego, nie spuszczać. Możecie napisać, no bo tam czasami coś będę grzebał w tym garażu. No zresztą czy ktoś napisze, czy chce, czy też nie chce, to i tak będę, jak będzie coś w miarę normalnego do roboty, no to tam z tego garażu będę nagrywał. Zresztą kiedyś ktoś mi napisał, że nawet ja bym poszedł na grzybobranie, to i tak by obejrzał. No ale to nie wszyscy, nie? Dobra, to jest stare. Teraz tak, jak to było? To musi być góra, bo tam oleju, nie? Ja leję tak, jak oni zalecają, tego oleju. A widzicie, cały ten jeden tutaj, ten filterek jest od oleju. Ja non stop leję czerwony, bo też tam nie dopowiedziałem, zacząłem mówić o cenie, a nie skończyłem, bo jak ja kupywałem go, tego TS-a, no to on kosztował 3600 chyba. Czy niecałe, nie? A teraz to ja nie wiem, ale chyba 1000 jest droższy, no także no muszę o niego dbać, no nieraz nam, nie mówię, że on jest precyzyjny, ale w wielu takich różnych robotach nam pomaga, bo ma dużo cięcia, ma to jednak te 11 cm cięcia, także wiecie, no. On na początku był kupiony, ale to jeszcze były czasy, kiedy na zaprawę stawialiśmy Suporex i był kupiony do docinania no, Suporexu, nie? No i wam powiem, no tylko też było problem, no bo trzeba było odłożyć tego TS-a, przestawić, jak to się mówi, przestawić, odwrócić pustak, no to też było, no to zajmowało, nie? No i później znowu przeszliśmy na te ręczne. No i teraz mamy tego, jak to się mówi, Dualta, no z Dualta by trzeba było przejść na piłę, nie? Na jakąś taśmówkę, ale nie, no na razie ja tam nie ma takiej opcji, żebym ja tam taśmówkę kupił. No i będziemy jechać. Zresztą wam powiem tam na... No może na dom to bardziej trzeba precyzyjnego cięcia, tak? A na tą halę, no tam w te słupy, no to co tam, no. Tniesz i jak utniesz, tak wstawiasz i Nie wiem, czy to coś widać, co ja robię. Jeszcze tu tego. No przykręcam śrubki, no. I coś próbuję rozmawiać. Także mały serwis. Widziałem tam, no ale drogo jeszcze, ale to cały zestaw taki serwisowy. Tych filtrów paliwa tam, ale nie było do 420, było do 800, a 800 to wam powiem, że już jest byk. Tam to trzeba dobrze trzymać. Widzę bardzo dużo to tego używają w brukarstwie takim drogowym. Jak chodniki robią, to bardzo często widzę te maszyny, no bo to jednak oni tam prądu nie mają, no chyba że mają agregat. Dobra. Bierzemy się tam teraz za tą uszczelkę. No. Muszę tam też poczyścić. Poczyściłem sobie to wszystko. I teraz tak, uszczelka, mi się wydaje, że ta uszczelka to tu musi przyjść. Pierwsza, nie wiem, czy to z jednej ręki zrobię, bo trzymam kamerę w lewej ręce. Nie wiem, czy ja to złożę jedną ręką. Jak to było? Tak? No raczej to tak musi być. Tak, bo tam pasuje tu nawet na to, dobra. I wydech. Ale nie zrobię tego jedną ręką. Musicie mi wierzyć na słowo. I tu patrzyłem, no to... Dobra, zresztą stare. To włożę te stare, te oryginalne tu. A to nie oryginalne. No niby nie stąd, włożę ją na dół. No jak tu zacznie się kręcić, to znaczy, że trafiłem. Tam czyściłem to na cylindrze, było widać taki, to już nie działo się od dzisiaj. Może nie puszczało tak jak ostatnio, ale puszczało mniej, ale długo. Tak mi się bynajmniej wydaje, bo to syf był taki. No ja wam powiem, za młodego to ja też miałem, przecież ja ze wsi jestem, komarek był, ten Romet i kadet był. Później miałem WS-kę, ale WS-kę miałem bardzo krótko już.
Także się robiło, to 3 dni się robiło, a pół dnia się jeździło, nie? No bo to zawsze coś i tyle kasy nie było, żeby jechać do sklepu po części. No i się kleciło z tego, co jest. Co było. Teraz o kluczem dynamometrycznym mam to przykręcić. Ile tu niuta jest w łapie? Ciekawe, ile człowiek ma niuta. Zależy na jakiej przedłużce. Strach, żeby nie ukręcić i nie przekręcić. Ech, nie wiem. Po prostu mi się wydaje, że to trzeba co jakiś czas po prostu skontrolować. Jak to tam te śruby jest z tym dokręceniem. Dobra, no i teraz muszę ten pasek, cały ten napęd złożyć. O, komprecha jest. Bije na 12 atmosfer. Albo i nie, jak za dużo bije, to olej bierze, tak? Tak, coś tam ostatnio, tak mi się wydaje, że gdzieś tak coś słyszałem. Zakładamy teraz tu pasek. Za bardzo wam powiem, że nie czyściłem tu tego. I o co tu chodzi? Dobrze ja to kładę? To tu pewno musi być. Tak. Dobrze mówię? Chyba 3 dni temu rozbierałem, już nie pamiętam. I trzeźwy przecież wtedy byłem, kurde. No, to musi być tak. O, teraz tak. Dobra. Tu miałem tu mam na ten naciąg. Tu jest kręt, tu nie widać może, ale jest strzałka taka oryginalna. Ja tu sobie zrobiłem Dokąd to ma być naciągnięte? Kurde, ostatnio mi ten klucz nie wchodził. Bo to czarne tutaj jest bolec i to się zapiera, tylko że teraz to wszystko mi waży. Może ja bym to w pionie postawił. To by było inaczej. I starter. Tu aż go... Tu widać to aż to od tej uszczelki to się przysmażyło. Dobra, i teraz te trzynastki. To się odpali. Na pewno będzie ciszej. Szkoda, że też go nie No szkoda, nie szkoda, że ja to się cieszę, że on pierścieni nie wypluł przez to, że tam był taka nieszczelność, chociaż nie wiem, czy to jest możliwe. Ale on troszkę tam chodził na pełnych obrotach bez tej uszczelki. Na pewno dociął całe te gary na ten strop. Wszystkie, które były. No to nie, bo to się nie nadaje. Właśnie, aha, nie dokończyłem. Żebym go może odpalił. To by było porównanie, no ale to ja będę miał porównanie. <clears throat> A tu jeszcze jedna uszczelka, śrubka, no zawsze coś tam zostanie. To znaczy śrubek mi nie zostało, no bo tak przeważnie przy naprawach bywa. Po prostu no dokupiłem dwie i palimy. Sztilek zrobiony, jakby ktoś się pytał o to, o zagęszczarkę, bo tam też robiłem wtedy z tą kompresją, to to nie jest ruszone na pewno. Ale ta maszyna chodzi, także jest dobrze, żeby tylko takie awarie się zdarzały, no to jest super. Dobra, cześć panowie, do następnego filmiku. Trzymajcie się ramy.